Zapraszam do obejrzenia piątego już odcinka ciekawostek warszawskiej komunikacji miejskiej. Kolejny odcinek ciekawostek zaczynamy od Pesy sto dwadzieścia N A, dokładnie o numerze taborowym trzy dwa pięć trzy. Ten tramwaj ma inny dźwięk zamykania drugiej drzwi. Posłuchajcie sami. Czy wiedzieliście, że da się włączyć ciemny motyw w biletomacie? Ja dowiedziałem się o tym przypadkowo. Który motyw Wam się bardziej podoba? Ciemny czy jasny? Gdy będziemy podróżować Delfinem o numerze dwadzieścia dziewięćdziesiąt cztery plus dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć, dostrzeżemy inne siedzenia niż w tego typu pojazdach. Są to takie same typy, co w sto dwadzieścia trzy N. Kolejnym nietypowym pojazdem we flocie M Z A jest M A N o numerze trzy cztery trzy cztery. Posiada on nowe wyświetlacze i jest wyposażony w najnowszy sterownik S R G sześć tysięcy P. Przenieśmy się teraz w okolice metra Ratusz Arsenał. Na ulicy Stare Nalewki znajdują się stare tory. Od dawna nie kursują po nich tramwaje. Najciekawsze w tym jest, że mają one radziecki rozstaw torów tysiąc pięćset dwadzieścia cztery milimetry. W P E S trzy jeden osiem siedem testowane jest nowe rozwiązanie. Drzwi do kabiny motorniczego zostały zmienione na takie jak w Łodzi, czyli mniej szkła. Szklane drzwi często się tłukły, a ich koszt jest ogromny. Dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Podziel się swoją opinią w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.